Dzień dobry, z tej strony Dexter. Witam was w drugim odcinku z nowej serii na kanale Mała Farma. Jest ze mną dwóch sąsiadów, Andrzej
Jestem, witam. Siema, siema.
i jest ze mną też Mitek.
Sima, sima.
Tak, dzisiaj jedziemy na żniwa. Już drugie pole tego sezonie bizon przygotowany, ciapek też. Dobra, wsiadam do bizona i matko, do bizona, nie do ciapka. I pakuję na pole. Boska. O, dobra.
A ty klika.
Odpalamy, jadymy. Pomalutku, bo tu polunek stoi ciasno.
Halo, Mitek?
Halo?
Ty, sprawa jest, co robisz?
Cicho, ty! O, dobra, cicho.
No sima, ja tego, żniwować chciałem jechać, co?
Co?
Ci, nic.
Debil. Dobra, Mitek, to sprawa jest.
No, mów.
Chcesz mi jedno polecam skosić?
No w sumie no mogę.
Dobra, to
Zimą jechać.
poczekaj, ja tam przyjadę po ciebie, bo tam nie wiesz powiedzieć.
Dobra, dobra.
Bo to jest taka nowa ta zima.
Nowa zima, bo kurwa.
No, dobra, przyjadę.
Dobra, ogień. Na tłuki. Na prostą poszedł, tu. Wszyscy wściekli. Bizon po remoncie to teraz powinien iść, ale tam. A tu ten bamber mieszka.
Ja, mu zgasł.
Dobra, jadę może.
Sima!
Dobry. Dobry sąsiedzie.
Gdzie pan jedziesz?
Ja żniwować. A ty to co będziesz działał dzisiaj, no?
Żniwować? Zadzwonił do mnie tamten Andrzej, że on mi skosi.
Ten przygłup, nie?
O, no to by skosił, no.
A? To dobra.
Jak mi zapłaci. No.
To jo, to gro. Ja jadę tam na te, a pszenica tam obok rzeczki, wisz tam, chętnym.
A no, dobra.
Tam.
A no to wiem gdzie, no pamiętam, bo tam nie przyjechałem.
No, jadę tam wysiec, to bo tam pewnie później będzie mokro, to nie będzie jak wjechać. Dobra, to jadę tam dalej, sima.
No ja. Dobra. Sima, sima.
Simano.
A, na pierwszą łapie, pięknie. Dobra, rura. No kurde. Matko, 60 jakaś jedzie. Ale huk. Dobra. Niedaleko, teraz będzie zjazdek na bok, jak pamiętam.
Halo Mitek, siema, witam.
Siema, siema, siema.
Witam cię, sąsiedzie. Dobra, to jedziemy?
No dobra, no to dawaj od razu.
Weź tam sałaczy zatankowany, masz wszystko, co?
No.
Wachy i tak dalej.
Mam, mam.
Dobra, to coś to za mną być.
Dobra, skręcamy. Nie, tu nie. Czekaj. Tędy też będę jechał, ale jadę tędy. Dobra. Jakie wielkie pola tych PGR-u, tych Rumunów.
Czekaj, tak, bo ja muszę się złamać.
Właśnie widzę, dobra.
Dobra, kurwa, mogę wyłączyć, bo drugi zjechałem. Kurde, się.
Ile ty tym jedziesz?
25.
Okej, dobra.
No i dobra. Marchewkę smaję jakieś, nie wiem, co to.
<laughs>
Marchewkę.
Dobra, trzeba się przygotować do procedury startu.
Tu w lewo sąsiedzie ma. <laughs>
Jezu.
Dobra, rura. A!
O, to jakiś biznes pan Mitek. A to ten kosi, dobra. Mateusz.
No coś tu kosi. Nie wiem.
A, dobra.
Odkoła ci jakiś wariat 60. O, ty ja ziemnitek jakiś. Dobra, jest te.
A ja
Patrz Mitek, oto, Mitek, jeszcze kiwam, to.
No. To jeszcze przy tym w cieniu to trochę zielony nawet.
To dobra, no.
Od spodu.
Czekaj, czekam.
To weź. Czy ja może się go zapytam, co czy możesz ten zostawić w wózkach tutaj wózek?
Nie no, czekaj. Rozsypiej.
Mówisz? No dobra. W sumie ja, dobra.
No, tu jest. No. Dobra, tam trochę po jego, ale to nie zauważy.
<laughs> Matko,
Dobra.
O kurde.
przestań. Uciekaj, ja ty go naciągnę trochę.
Nowego ciągnie. O, no.
A tu rzadkie ma sąsiad. Ciekawe, co będzie miał tego. Rzadkie takie.
Jak tam marchewki są 3-4.
To jest ładne. Tam za tą górą może być tam jest ta glina jaka dziwna trochę zimie.
No czy ja się będziemy pierdzielić, nie ma czasu. Podsypiaj.
Boże święty.
Matko, ile wody nabrało.
Cześć, podsypiaj tego gówna.
Sypie, ja. Wałki i będzie.
Nie mogę. Znowu.
Jak nie?
No bo tutaj... Kurde, zły ten jest. Weź zobacz to.
Bo dobra, bo ty tam tylko bzyną już obsługiwać. Zaraz tam ty.
Sąsiad, uważaj sobie, co?
No bo zaraz ci nie skoszę, to też lepiej będzie.
A dobra, przepraszam.
Ogólnie to jeszcze mapka jest do poprawki.
Mówiłem.
Co?
Dobra.
<laughs>
Rucha.
No gościu, zostaw to.
Matko bosko.
Ej, Mitek, na sieczkę.
Ty rzeki
Tutaj.
Chwileczkę.
gałęzie, ała.
No. Matko.
A widzisz? Mechanizmy.
Amo, no. Dobra, dzięki. To kuzia tam jest do niego trzymam. Aha, poczekaj.
Panie!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Panie, daj pan.
Jaś.
Nie.
Też taka w miarę, nie widzę.
Nie trzeba odgrabić jak te szyki.
Sieczka.
No to twoje życie taka może być, nie?
To żyto jest. No tylko no. Czekaj, ja może powiem, bo tego hydra nie widać, tego wózka, jak on kiedy tu podjadzie.
Czy myślisz, że ci ukradnie trochę?
Nie, chodzi, że te, a skąd kosi te krzuny. Witam!
Dobry?
Dobry, jak tam idzie?
A dobrze.
Sypie ładnie?
No, w miarę widzę.
No tu mokro trochę jest, widzę.
No, bo tu od rzeki pa, ile ten. Jak przybrało wody.
No. Ty, tam jest wózek, jak coś na początku tego pola sąsiada, to tam niech sąsiad uważa lepiej.
To mi zaraz pokażesz, matko. Dziurkę to aż się, pa, silnik aż wstaje. Tak gęste.
Mati gazu! Matko!
Matko! I dawaj. A, poszedł.
Matko, jak to szybko. Dobra, dobra, spokojnie, jedź, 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 jedź. Ale gęste te widzę, co tu czy ta pszenica?
No, gęste właśnie chyba trochę za gęsto zasił.
U mnie te żyto wysokie, ale takie w miarę gęste, ale wysokie, nie też u mnie.
No, o.
Ale żyto to walę w sieczkę, pierdziel.
Nie, na razie też tłumy i też wcieczkę resztę.
I ja to...
Sieczkarnię mam.
Tak.
Temu Sibirady chyba szwankuje coś.
No chyba ja, nie?
No.
O, ty znalazłem kanał Git w końcu, bo kurde. Szukam, szukam i nie mogę.
A,
A to tu jakiś ten. 60 chodzi?
nie, nie, zgaszone jest.
Tam trochę widzę, że tutaj masz trochę zielcha, co ci się na ten?
No, trochę się nabrało, ale to tam. I tak ładne.
O, i tutaj widzisz? Na wprost.
No, widzę, widzę, może nie widzę.
No tu nie wiem jak...
Kurde, kurzy się, nic nie widzę.
O, dobra, dobra, dobra. Dobra, dzięki.
Jo, git, git.
Trzeba to trochę, weź wyłącz na chwilę, bo trochę ty masz piachu. Ja tam rękę... O. Dobra, już. Tylko.
Dobra.
O, mi tak ładnie to tak się tego.
Bo trochę krzaczorów, chłopie.
A twoim wygląda po prawej kombajn, po lewej bizon.
Bo tych krzaków to mokro trochę jednak ściek. Tak się to wszystko łowiało, te motowidła.
Na.
Jak się wie.
Mi tak, jak tam ci sypie?
No git, 40 mam mi pokazuje.
O, to ładnie. Jak powiedz tutaj.
No jak na mój zbiornik to ci ładnie sypie, no.
No mam proszę przy ten taki, no. Zrobisz jeszcze raz w koło, czy nie? Mi tak zrobisz chyba, nie?
No, będę robił wtedy już radę, ja będę jechał raz przy razie. Chociaż w sumie na sieczkę to tam...
Na sieczkę to tam wie. Na sieczkę, bo na sumę się taka obornia, no na się tak będę stawiał oborę dla krów, ale tą sumę tam bez tego z dwa takie mniejsze kawałki w kostki będę robił. Ten mi będzie, Mati mi przyjedzie sprasować, nie Mati.
No ja. Bez problemu.
A to bije. Bije do tego, bo tam mi kosi, to widzisz, ja tam do klasa nie będę wchodził, potem
No nie dopatrzam, jest do poprawki trochę.
trochę.
No.
O matko, o nie, to...
Muszę w ogóle opuścić to trochę. To jest za wysoko.
Trochę.
Przybrało wody.
Szambo. Szambo wylało. Szambo wybiło.
Rzeka ma przypływ, rzeka ma przypływ.
Jo, smród.
Nie, to Żyka tak ma.
Rzeka tak.
Przypływ był. Z Odry.
<laughs> Następny ty. To nie ta sieczka, widać ziaren nie gubi, tylko jest klas, nie? Trochę lepszy niż bizon jakiś.
No, chłopie.
<laughs> Trochę wygląda z daleka.
Nie po to to kupiłem, żeby mi gubiło ziarno.
No w sumie masz rację.
O to jak cofa, ty, matko. Mati, uważaj!
Spokojnie, mam lusterka.
Matko, przejadzie mnie. No właśnie widzę, prawie mi przejechał. Matko, drzewo to... <gasps> Ale ma lusterka. O, jak to ładnie wygląda.
To chcesz się ścigać?
O.
<laughs> Jo. Kurde. Kurzy się, nic nie widzę. Ty nie pryskałeś tego w ogóle, że to takie suche?
Pryskałem. Maną to chyba suche dobrze, co?
Trochę jak jego pięty.
<laughs> Jaki debil.
<laughs>
Jakiego pięty.
Nic nie widzę. Nic nie widzę.
Ty musiał zważyć sobie, co?
Lubię, baby.
<laughs>
Matko, już wieczór się robi. Ciekawe, czy się uda to skosić dziś, czy nie.
Ba.
No gdzie żeś to 60 stanął?
Wymucę zbiornik.
Ile masz procent mi tak?
85.
No to tu odpalę, już przestawię. Dobra, ty to weź się tak jakby zawróć, nie? Żebyś miała, wiesz, rurę na tym.
No wiem, wiem, no.
A tu już ciemnica się robi taka.
Nie, spokojnie. Trochę wieczorku, trochę chłodni.
Ja sobie domucę jeszcze ten zbiornik i jadę po tego, po ciapka i finał na razie na dziś.
Gdzie ty jesteś? Bo ja kosarkę
I jutro z rana wstaję i skuszę resztę.
Czemu?
O, wilgoć się zacznie zaraz.
Tak, ty. My to tak walimy, nie? To moje pole. Do końca.
No. 8. Nie wiem, czy sobie dasz radę tak wyjechać.
No.
Uważaj, zakręt.
No dobra. No stój, to już się wysypiemy.
Dobra.
Ale omijaki, co to jest?
Gdzie?
Tutaj po prawej.
Tam to żebyś kosą się pobawił.
<laughs>
Pooperował.
Nie po prawej.
Ja.
No dobra, czekaj, zaraz cofnę.
Ty, to prawie będzie miała cała przyczepa, ja z tym jadę, nie? Więc ja muszę z tym jechać.
Jo, <laughs>
Jadę z tym, jadę z tym. Ma ciężko, dobra. Sima, zaraz będę.
No.
Wieczorne żniwa. Taki kawał, a my nie, sobie tamtą stronę będę miał szybciej. Tam jechać to kurde gówno.
Dobra. Matko.
Jak gówno to tym, to byś musiał plantykę ogarnąć, bo jak się znowu złapią, jak ostatnio.
No, no właśnie, no.
Tym twoim maluchem to.
Malucha. No jak wtedy, daj spokój, nie? Ale ma ciężko po tą górę, ty. Jak miał drugą przyczepę, miał ciężko. Ale wyciągnie. Dwuja i podłoga idzie.
Dobra, rura.
Jeżeli jedno pole już będę miał skoszone. Ale trzeba prasę zamówić teraz kiedy, kurwa, teraz w tych żniwach będzie roboty i na jesień, w zimę dopiero będzie trochę.
Jedziemy tym, no to żeby nam mnie nie złapali na główny, bo to ciapek to też taki nie do końca.
<laughs> Co, ma lewe blachy?
No. A jakoś tak wyszło. Nie tak jak ciapek, ale przyczepy.
Jest.
W szczególności ten wóz.
<laughs>
Ani światła, ani niczego nie ma. <clears throat>
Dobrze, że ten. Ale że sobie przyszykował. Tyle picho. To jest już jakiegoś czapka. A, to ten, na tył przyjdzie. Sima!
Sima, sima.
Czy miałem ci mówić, żebyś tutaj jechał, tam jest blisko. No to cofam, muszę wywalić ten. Gdzie mam fajny ten taki budynek, nie to widzisz.
No.
To ziarko tak się zatrzyma. Dobra. Mogę tym? Zobaczyć. Ale to jest...
A potem go zdech.
Jaki żal.
Ty, Mateusz, czemu to od tamtej strony?
A?
Co?
Bo szybciej tamtędy jest.
No,
Szybciej?
No.
no bez kitu jest. To tam jechać główną i taki kawał.
A od ciebie też? Nie wiem, właśnie Mateusz, ty nie miałbyś szybciej główną?
Nie, właśnie górą bym nie wiem. W sensie miałbym może, ale z tym wodem to daj spokój.
<laughs> A, no dobra, bo ty z tym wozem jedziesz to lepiej bocznymi.
No.
Czy złapie milicja te sprawy i po sądach. I zamiast żniwa to po sądach będzie chodził.
Nie wiem. Nielegalne prowadzenie wozu konnego.
Jest jakieś pokopane.
Nie, bez konia.
<laughs>
<laughs> Dlaczego wszędzie że ta część może zostać wykonana w tym miejscu?
No bo pewnie kolizje są tam.
No co ja mam z tym zrobić?
No nie wiem, weź gdzieś.
No bo nie możesz sikać po krzakach, no.
<laughs>
No jeszcze to kuszek by wóz był.
No wszędzie pisze mi na całym gospie.
A masz kupioną gospę w ogóle?
Ma, chyba tak to pisało, że ten teren należy do ciebie.
Nie, głupia jesteś.
<laughs>
<laughs> Dobra, Mitek.
Co?
Ile masz tam procent? A to wejdziesz na raz.
50.
Dobra, to easy.
No a gdzie ja? Ja nie będę tego trzymał w zbiorniku.
Znaczy no nie, pojedziesz mnie na gospę.
No dobra.
A ja to później usypię i na skupę od razu z tym pojadę i tyle. Bo czekaj, co ja tam... Nie mogę to usypać. Ja tam sobie jakiegoś tego postawić, jakiś silos dobry.
No ja też muszę właśnie jakiś tego ze złomu kupić.
No ja wszystko muszę teraz... Ja muszę teraz postawić oborę. Kurde. Silos jakiś. Będzie z wydatków w tym roku.
Matko, mi to jak rurę se złóż, bo urwiesz.
Jo. Nie no, chyba się trzyma.
Matko! Ten już na światła i wali.
Bo nie widzę, bo się kurzy.
Ciebie patrza. Zmienią.
A, poświecę ci.
Lampką?
<laughs> Dobra, dawaj.
Patra jak bączka skręcę.
Akurat.
O, realnie.
Nie,
Matko, to już dwie koła. Ty już uważaj. Ty Mati.
Czego?
<laughs> I ty wszystko chcesz to robić w kostki?
No easy.
<laughs> Dobra. Że ci powiem tak to.
Andrzej, dawaj tu.
Dobra.
Idź tam bolec zapnij.
Polec.
Andrzej.
Opuść. O i o. No właśnie, masz szczęście.
Bo trzeba opuścić te motowidła.
Dobra, tu same się opuszczą. Kurde, ty.
Co robię, co robię?
Szalony Johnny.
Dobra, mi tak. A dobra, ja będę... Ja tam wsiądę z tą, ci pokażę drogę tą krótką, żeby do mnie na gospę, dobra?
No.
Cofaj, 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 cofaj.
Dobra, rura.
Czemu nie mogę?
Siłęciej.
Nie mogę.
Jak nie możesz, no ty. Jezus Maria.
O.
No gdzie ty to próbowałeś zapiąć?
Tak.
On do dupy chciał to woli Bolta?
Weź kable, debilko. Trzyma!
No ty oddaj mój kombajn.
<laughs> Kable, weź kable, debilko. O dobra, już potem miać.
Tam, do przodu, to?
No to ja się po prostu tutaj, tutaj się.
Dawaj, biegnij.
Ja tylko porwie, się kotuje.
Czekaj, bo on tym bizonem to jest szalony, on może we mnie wjechać jeszcze.
Szalony.
Konkurencja.
Tu w lewo, tu w lewo i... A dobra. Kierunki na bocznik, debil. Znaczy, przepraszam.
Dobra, już wiesz, wyrabiam to ja w razie milicja, bo ja nie używam. Ja wyrabiam w razie milicja.
Dobra.
Jechała to zaraz wlepią, żeby
Ja i ja cały czas prosto, wiesz, widziałem moją gospę.
Dobra.
No i tak po koleżeńsku ci wlepią.
<laughs> Sima.
Sima.
Dawaj tego browarka, bo już po robocie wieczór to.
Masz. Łap.
O, dziki. O, kurde. Trzeba spadł. Dobra, dziki. Dobra, ja zmykam.
Luz, baby.
<laughs> Zmykam sąsiad, dziki, tam jeszcze
No git, git.
A jest to twoja sterta gruzu tu.
miły śmiech.
Jak co będziesz chciał ten, to dzwoń.
Miły. Dobra, sima dziki.
No git.
<laughs> Sima dziki. O, no tutaj.
No widzę to stertę gruzu. Kapkę skarpy.
O. <laughs> Kapkę ziemi, kapkę skarpy.
Kapkę gruzu.
<laughs> Gruz.
Kapkę ceglanki.
<laughs> Kapkę cygan.
Tylko we mi to tu odłącz, bo... Albo nie, czekaj na tej twojej łączce tu.
Mustangi. Tutaj, tutaj, no. W ogóle muszę odpalić tą moją kosiarkę i to ściąć, nie? Bo po co ma to w sensie to.
Odłącz to, bo nie chcę mi się tam z tym manewrować.
Jedźcie do przodu, do przodu, do przodu, jedź, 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 drogę ten. Jadź, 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 dobra. Wjechać tutaj.
Dobra. Statki tu już.
Jeszcze się pilotuj.
Zmniejszy się. Prosto. O, trzeba trap. O, dobra, na styk.
A, widzisz, masz to. Ten dryk już do prowadzenia.
Dobra, i weź
Jo.
otwórz rurę i pokaż się ten, czy da się.
Da się?
Nie.
Dobra, to ja później to na skopa, to już później, to na razie zgaś to. I idziemy na kawę.
No dobra, to takie schowam.
Ja zobaczę w internecie cynę, po ile chodzi, takie ten pszenica i tam żyto w sensie żyto.
Pa, postawię się na środku, żeby widzieli, co zajechało.
O, o, dziki, dziki. Dobra, idziemy na kawę.
Dobra.
Ty.
Cześć, drynę do Mateusza. Mati?
No, czego?
<laughs> Jak tam? Ile ci, dużo się zbiera?
No właśnie, ty, chciałoby ci się przyjść bizonem i zjechać, pomóc?
No, dobra, dawaj.
Dobra, przyjaźń tu. I weź tam rurę schowaj. Czekaj, matko.
Ty, ja tutaj masz jeszcze, o matko.
Uważaj.
Siema.
Wiem, tam jeszcze jest. Ale to już nie mam gdzie tego dać. Teraz czekaj, czy bizon, czy ten, czy ciapek da rady ruszyć.
Siema. Masz tu miejsce? No, nie ma. Nie masz miejsca.
Nie ma miejsca już. Ty, Mati, jadę główno, nie? Czy nie?
No, ja jadę bocznymi. To z tym wozem.
Siema.
Sima. Siadasz?
No nie mogę, nie masz miejsca.
Żartowałem.
<laughs> Ci debil.
Ci jak się rozdzielili? Nie wejdę do tego.
Ja za mną debil, czy nie?
Siema.
Nie, no nie będę jechał.
Gdzie tam?
Że to w kurzu ten bizon cały sima.
Matko, pod tą górkę.
Siema.
Jak go zdusiłem.
W kurzu ten jego bizon cały. Ty dawaj trochę pszenicy.
Jadź, jadź, jadź.
Jo, dawaj, chuj.
Tak szumie.
Weź mu tego urwij coś, jakąś ośkę czy coś.
Dobra.
Daj bokiem.
Rondo.
<laughs>
Ale się kłóci. Matko, Paweł, jakiś dzik.
Bo przyczepność.
No debil.
Jo. Ja muszę jeździć normalnie, jak coś się Mati.
Ja.
Jo, jo. Wszystko good, wszystko good.
A tu jakiś klasik stoi, co pożyczę części do bizona.
No.
Będę miał bizon klas.
Zobacz, pokażę. Bez
<laughs>
Bizon z klasą będę miał.
Jo.
Business class. Ty, bo mnie wciągniesz.
Ty już uważaj. Chodź tutaj, się nie bój. <laughs> Sima mi tak.
Siema.
Tam ty debil gdzie jest? To dopiero... Aha, to już jest na gospie. A nie, to jest na samej gospie.
Gaz, gaz, gaz. Policja goni nas.
<laughs>
A ja jakim bizunem. Moim pięknym, cudownym.
W kurzu cały bizon, daj to spokój.
Jutro się odkurzy.
W środku kurz. W środku kurzy się.
Wiatr powieje i zejdzie ten kurz. Uważaj na Foltka tam.
Widzę, widzę. No, jest za późno.
Co za gruz mi tam wjeżdża.
To jest twój bizon, debilu. A <laughs> nie, to jest bębka. Siema, Mitek.
Sima.
Dobra. Ale akcja cała... <laughs> Ale akcja cała wiście tego zbiegła.
No. Na kawę do Mateusza idziemy.
No jo. A to gaszę mu to. <laughs> To bizon, zobacz.
A jak zanikał, ty.
No jak on go katuje, debil.
Ciśćko ma. To nie, to wózkonny przerasta to.
Zobacz, jaką chmurę to wywala debilowi. To silnik jest do remontu totalnie. No tylko jak to grzeje tym.
<laughs> O ty panie, ty jak to wywala.
No.
Panie, weź tego se zaślep, Agiera.
Jo.
A kurde się tylko stoi, debil.
A ci się tylko stoi.
Ona odpoczywa.
<laughs> Jo. No i pani, u niego można, u mnie nie można.
Dobra, niech stoi tak.
Ty jak to zdycha.
A, no. Ale rozrzutnik stoi. Dobra.
Dobra.
Dobra, czekaj, ja tu
Kończ ten cyrk.
To będzie...
bękę gaszę, bo to dużo pali.
Idziemy na kawę.
To będzie... Jo.
Jo, idziemy.
Jadzimy na kropkę.
No, na kawę idziemy. Dawaj.
O.
No otwieraj pan domu.
Dobra, to będzie na tyle. O matko, dwa Rumuny.
Otwieraj!
Nie ma. Nie mam kluczy.
Otwieraj, a nie.
Dwa Rumuny po kolędzie przyszły.
Ten to.
<chuckles> Kradniemy radio.
Czekaj, odpalimy cybufery. Czekaj, cybufery odpalimy.
Kradniemy radio. Super.
<laughs>
Albiba.
Ty, we tego czołga zgaś, bo chłopie
Sobie przeżył.
Przełączę na Welwę.
spokojnie, bo to jest
A. Welwę, lej, welwę.
Myślałem, że wojna idzie, ty. Wojna idzie, chłopie, gaś to.
Ja. Dobra, gaś to debilu.
Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku.
Dobry
Trzymajcie się. Następnego ze mną były dwa Rumuny.
Siema.
Zapraszam tam do Andrzeja na poprzedni odcinek i
Sima.
No.
siemano.
Sima, sima.
Siema.